Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Lecimy sobie z
Ruszam.
meczykiem. Miał być dzisiaj Kayn.
Witaj w Summoner's Rift.
Miał być Kayn, ale nie ma Kaina, dlatego że cały team
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Mordekaisera nie było. Mordekaisera wzięli na końcu i ogólnie yy, cały team był A D. I nie wiem, czemu tego nie skminiłem, że ja chyba byłem, ja chyba budowałem trzeci i w tamtym momencie wszyscy byli A D. O, no i wyszło jak wyszło, wyszło tak właśnie. Więc miał być Kayn. Myślałem, że nie ma apeków i wziąłem Shyvanę. No nic, okej.
Pojawiły się stwory.
Okej. Nie ma to nie ma. Na <clears throat> drążyć temat. A yy, ktoś mi pomoże? Say what? Bo ja tańczyć chcę.
Zobaczą.
Te, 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 te. Dobry Panteon. Dobry Panteon to jest podstawa. Dobra, e.
Zostanie z nich popiół.
Co jest? God damn it. Strasznie długo. No ale okej. Ja myślę, że będzie spoko. Czemu uderzyłem innego? Nie wiem.
Ginie.
Dobra.
Pierwsza krew.
No, bo ja tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się.
Potęga Demacji
Ja bujam się, bujam się. Tam są fajty. Boom. Chicago, Makago. Ja myślę, że spoko będzie. Pełen luz.
Przeciwnicy Demacji.
Tam bot. O, bot jest pchany i bot w takim razie będzie pewnie. O, myszka mi się. Kabel od myszki mi się obruszał, ale dobra. Nie rady. Nie wiem, czy ja to dobrze robię ogólnie z takim tym całym to, nie wiem, pulowaniem tych stworów.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Kończę ich żywot.
Przeciwnik pokonany.
Mocna jest Shyvanka, mocna jest. Ostatnio grałem y, przykładowo, kim ja grałem? Może nie przyjęta mikstura, bo właściwie To jakoś miałem chyba...
Posmakujcie mojej
Przeciwnik pokonany.
Bo żeby on się nie uleczył, bo ostatnio to widziałem... Co ja zrobiłem? Czemu ja użyłem teraz... O! Tak, to najlepszy moment na użycie tego. A, szkoda strzelić ryja. Okej.
Są dla mnie niczym.
Chciałem skupić. To są poważne gry, poważne mecze. O, goddammit. Ty ma trzeci poziom.
Gniew.
Przeciwnik pokonany.
Ona zniknęła. O kurde, zapomniałem, że przecież on też ma flesza, nie? To nie było mądre posunięcie z mojej strony, bo tak naprawdę spaliłem flesza.
Wyczuwam strach.
Ajajaj, to nie było mądre, to nie było mądre. Nie było to mądre. Nie, nie, nie. Ale, co ważne, też nie wiem, czy to jest najlepszy ład na świecie, ale co ważne, mam... W ogóle spodziewałem się, że będzie... Dobrze, dobra, przyjdę.
Nadciąga.
Seryjny zabójca.
No i ma. Ogólnie to mm, pomyślałem o tym, że mógłbym sobie zrobić jego dżunglę, ale nie wiem, gdzie jest. I o ile wygrałem i myślę, że dalej mógłbym to wygrywać, o tyle... A ta Lux to co robi? Jakieś trolle idą chyba. E, ja sobie tego kraba zrobię, więc mam nadzieję, że ten ward to nie będzie moje przeliczenie się. One mają drugi poziom? Dlaczego?
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Cool. No jemy ich na razie. osiem do jednego. I nie wyglądają na specjalnie mocnych przeciwników, więc... Na szczęście się nie przeliczył, ale na razie to wygląda... Wygląda dobrze. Mamy pieniążki. I zaraz sobie cofniemy.
Zobaczą swój
O kurde, serio? Ach. Kutas. Nie wiem, co teraz zrobię. Ja bym zrobił smoka, ale boję się. Nie robię jeszcze smoka. Dlatego, że... Czy... Yy, idź stamtąd, bo nic tam nie ma. Ja idę zrobić farmę jeszcze.
Potęga Demacji.
Dlaczego nie robię smoka? Dlatego, że... Yy, no kręci się tam, nie? Ta Lux... Ona idzie do ciebie. Mnie tam nie ma. Czy on się tam szykuje do walki?
Przeciwnik pokonany.
Nie, chyba nie. Spokój się, Jasu.
Koniec serii.
On idzie.
Dwa trupy.
Nie, countergankować już. Czy on countergankuje? Nie. Co więcej, on poszedł na bota! A ja im nie blinknąłem, że on tu jest. Idę, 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 idę. Nie zdążę i jest dupa.
Udało ci się zabić wroga.
No w sumie to co? W sumie to próbujemy chyba. Chociaż y, wolałbym itemy mieć, bo może być ciężko. Mm. Chyba, chyba nawet nie trzeba specjalnej pomocy, ale on już jest i on wie, że ja tu jestem. Jak to się skończy, zaraz się przekonamy. Yy, I mam, więc jest spoko. Jest dobrze. Aczkolwiek, jak wiemy, on już idzie. Wściekły. Ja tu idę też. Chociaż to chyba nie jest najmądrzejsze na świecie, ale... Dobra. Chodź, chodź. Aha, idę, idę, idę.
Przeciwnicy Demacji.
Dostałem wjebkę. Tego się mogę spodziewać. Pamiętam, kiedyś się Tristę robiło pod A P K. I to były dobre rzeczy też. Szalone. Oj, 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 co tam się dzieje? Halo. Wariaty. Wow. Nie pomogę wam, bo ja jestem na zerze. Ja robię to, robię to, do tego ząbka. Chociaż ten harvester, harvester to się nazywa? Nie jestem pewien. Ten taki item A, E, B, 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 E, B, E, B. Nie widzę go, potem sobie znajdę. Taki toporek. Czemu Yasuo mi robi farmę? What the fuck? Mm, powiem tak, ja powinienem pójść na topa mimo wszystko i, i oleję tego reda. Powinienem wziąć reda, ale mamy tutaj Riven, która ma zero H P. I ta Riven na zero H P, no chyba jest niepoważne, że ona tam została, bo to daje możliwość chociaż próby tego zamknięcia.
Nas
Więc próbujemy to zamknąć. Ja mam nadzieję, że ona nie pobiegła całkiem pod wieżę. Ja mam nadzieję, że ona tu gdzieś stoi jeszcze. Ale nie, jednak nie. Nic to nie dało.
Wkrótce.
Przeciwnik pokonany.
Jakbym miał szóstkę, no to jedno chuchnięcie na nią.
Sojusznik pokonany.
I patrzcie, i tym samym straciłem teraz flow. Więc to nie była... Oj, oj, oj.
Przeciwnik pokonany.
Lepsze, patrzcie jak się kręcę. Lewo, prawo, lewo, prawo. Bez sensu.
Trupy.
Ale okej, idę tu. Bez szóstki.
Przeciwnik pokonany.
To nie są mądre posunięcia. Idę, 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 idę. O, goddammit.
Cisza.
Zostałeś pokonany.
My bad. Wiedziałem, że to jest głupie, bo on miał przewagę poziomu, wszystko miał, a ja wszedłem na niego jak ten debil.
Ruszam.
O, i takimi akcjami się przegrywa mecze, takimi akcjami się traci, traci się przewagę, takimi akcjami, kiedy, kiedy chodzę w te i w te i oj. Takimi akcjami się psuje wszystko.
Zostanie głowy.
Takimi właśnie, kurde, akcjami. Dwie minuty są, bot jest puszowany, ale ja nie mam poziomu, ja nie farmię, ja gram w tej chwili po prostu kiepsko. Muszę zrobić swoje. A moim zadaniem w tym momencie jest odzyskać poziom, bo siódmy poziom już ma i dużo więcej creepa ma pan Olaf, bo pan Olaf jest mądry i pan Olaf farmi.
Wyczuwam.
Pomijam fakt, że ma trzy dwa. No w każdym razie jedno jest pewne, yy, zawaliłem, bo to, to było głupie i to było jasne, że to jest głupie. Ale nie ma co płakać, trzeba się skupić. Mniej gadania, więcej grania.
Na skrzydłach furii.
Ach.
Pokonany. Dwa trupy.
Boom! I o to chodzi. I o to chodzi. To jest jedno boom! I wy wiecie, co się dzieje, już widzieliście. To jest szaleństwo. To jest to, co ja kocham w Shyvanie. Naprawdę, jest tak piękne. Boom. I ile rzeczy może być tak pięknych w tej grze, jak nie gra Shyvanką pod A P. No, przecież jestem z tyłu!
Zniszczyła wieżę.
God damn it. Mogę sobie warda postawić.
Powinni.
Ja stąd y, powinienem chyba cofnąć mimo wszystko, aczkolwiek zależy mi na jednej rzeczy. Chcę tu postawić pinka. Olaf jest u nich. I czy ja powinien iść na kontrganka? Yy, ba, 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 dobrze. Dobrze, zabił smoka. Ja powinienem wziąć tu udział, bo ona ma tą pasywkę chyba ze smokami, coś tam, nie? Bo tak. Bo ja walczyć chcę. Może, kurwa, nauczysz mnie, jak trafia się. Ja trafiać chcę, trafiać chcę.
Legenda.
No dobra. Szkoda, że smoka nie miałem. Chyba nie był najmądrzejszy teraz, bo, bo mogliśmy zrobić inną wieżę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, dawaj E, dawaj E, dawaj E, dawaj E. God damn it! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uch. No nie, wzięli mi. Are you serious? Olaf już jest.
Zobaczył swój koniec.
Chcę stąd iść, tylko chcę farmę. Ajajajajajaj. Wardzik.
Teraz możemy rozmawiać.
Kiepsko. Trzy minuty do smoka.
Ruszam.
Pepa, repa.
Spustoszenie.
I wszyscy dżunglę robią w ogóle. Każdy jeden. Każdy robi mi dżunglę.
Spustoszenie!
Przecież to je silver.
Dwa trupy.
O, patrz tego wariata.
Koniec serii.
Ajajaj, myślałem, że ją, że ją porobi. Ale jednak nie.
Potęga Demacji.
Jednak nie porobił. O, myślałem, że większy damage pójdzie z tego. trzydzieści sekund mamy. No i tam puszują cały czas. Ja nie wiem, czy, czy teraz ten push jest taki super.
Koniec serii.
Taki konieczny.
Wyczuwam.
dwadzieścia sekund mamy na dole. I patrz, jakbym popatrzył sobie wcześniej, to bym teraz nie tracił czasu na takie głupie chodzenie. To są takie błędy.
Legenda.
Niby niewielkie, ale... Co oni tam robią, te wariaty? Bez sensu.
Sojusznik pokonany.
O to mi chodziło. Takie, takie granie właśnie z nimi. I wiecie, to takimi grami się, takimi zachowaniami się czasem przegrywa, nie? Bo to jest tak, że masz tę przewagę. Ale jak jej nie uszanujesz, to tak naprawdę... Aha. No tak naprawdę... No co, no oni, oni, oni będą silniejsi, tak? Jak my się nafidujemy, to już silniej... To mi się skacze. To już silniejsi nie będziemy. Więc oni będą mogli odrabiać te straty. Do końca, do koń-, do końca trzeba grać na poważnie i to dociskać. Ja się martwię, że to, co robię, jest troszkę zbyt agresywne, ale może niekoniecznie, może nie jest tak źle. Mam taką nadzieję. Ja powinien sobie kupić ogólnie... Że w tym akurat wypadku może to, że nie kupiłem jeszcze... Oj, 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 tam walki.
Przeciwnik pokonany.
Idę. Bo jak zrobimy to...
Przeciwnik pokonany.
Oj, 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 może ten, ta wlota chyba nie taka...
Pokonany.
Oj, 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 oj. Za bardzo, za bardzo, ale okej, okej, okej.
Pokonany.
Okay. Ja wiem, że smoka mam do zrobienia, ale... Op!
Przeciwnik pokonany.
Ten flash raczej nie był konieczny. Hmm, powinien z nimi zostać, co? Ja bym smoka zrobił, ale mamy obardowanego właściwie.
Twoja drużyna
Więc zróbmy ten inhibitor, tylko yy, nie mam czym uciekać. Ja rezygnuję. O kurde!
Koniec serii.
Nadciąga.
Dlatego chciałem robić smoka. Nie, czemu nie mogę pokazać? Nie mogę kliknąć R-ki.
Posmakujcie mojej furii.
Ja nie wiem, o co, o co mu chodzi. Tak, taki mi się gra, ale takich osób się po prostu notuje, nie? Bo jaki to ma, e, jaki to ma sens?
Koniec serii.
Wycisz. Just like that. Po prostu nie ma sensu się denerwować. Się będziemy tiltować i, i ogólnie będzie Lipton. A my sobie tak to cofniemy, kupimy sobie na spokojnie itemek, zresetujemy się, wrócimy sobie i możemy grać wtedy.
I to jest spoko. I o to mi chodziło, o ten itemek. Ja chciałem życie ogólnie w tym momencie. Jest super. I chcę to kończyć. I ja myślę, że to jest dobry moment na kończenie. Tego Iona nie ma.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ten Mordekaiser ogólnie gra zbyt pewnie. I według mnie to jest ten moment, w którym my to możemy zacząć przegrywać, bo oni dają się zabijać.
Przeciwnik pokonany.
Jeżeli w ogóle jest jeszcze sens podchodzić, ale chyba jest, bo on bardzo dobrze sobie radzi, tylko czy ja zdążę? Jest szansa.
Pustoszenie.
O kurde, serio. Zasłonił ją. Aha.
Wyczuwam.
Mogę zostawić tego jednego aż kij. Ogólnie e, tragedia. O tym mówiłem, nie? Że to jest takie granie yy, takie... No zbyt to jest ofensywne, nie? To najpierw rozwalić, żebym zbiegł. I to tak potem wychodzi, jak oni tak grają w taki sposób głupi. To jest tak głupie granie. I patrzcie, co oni robią znowu. W sensie...
Wieżę.
Yy, mogliby zaczekać. Ja wiem, ja idę do was, ale potrzebuję furię. Dajcie mi tą furię dobić. Co tam się... Co, ja tam powinienem iść?
Sojusznik pokonany.
Ja jestem bez furii useless. Mordekaiser idzie, Mordekaiser robi robotę, robi, robi. Eee, ja powinienem tu zajść szybko. Jak ja się tu znajdę...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Przeciwnik pokonany.
Chcę być dla nich niespodzianką, chcę być dla nich yy, zaskoczeniem. Ale nie jestem. Ale dobrze mi dało o tym znać, że oni wiedzą, bo dzięki temu nie, nie muszę marnować czasu. O, mam dużą stratę poziomów. Tak. O Boże, wszedłem sobie jeszcze w to. Nie, ale jaki to miało sens? I, i ja się daję na coś takiego nabierać, nie? Bo oni zaczynają i aj, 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 aj. I idę za czymś takim. Bez sensu, bez sensu. Bez sensu to jest.
Patrzcie, co robią. I czemu nie możemy zawalczyć w pięciu na pięciu, tylko cały czas? Can we please fight
Pokonany.
versus five? No three or two versus five. Bo ja nie, nie mam siły, nie mam siły po prostu. I to jest, to jest okropne. I, i, i pan tu ma rację jakby, oczywiście, ja jestem w pełni zgodny. Ja nie wiem, czemu dałem się, yy, czemu dałem się podprowadzić pod to, bo to było okropne od początku i to było jasne dla mnie. Nie wiem, czy ten split jest taki dobry, my jesteśmy od nich silniejsi. Po co ten split push? Po prostu wystarczy team fight. We don't win team fights because we fight three versus five.
Powinni uciekać.
I tak to wygląda, nie? To jest, kurde, okropne. Patrzcie, co oni znowu robią. Ten split push bez sensu całkiem, no bo oni idą na nich na piątkę, tak? Wyciągają ich.
Przeciwnik dominuje.
I, i po co to? Ja marnuję znowu czas, bez sensu, bo ja tam nic nie zdziałam. Niech oni się cofną, niech tam wszyscy pójdą. Aha. Okej, smok jest. No dobra, do tego smoka trzeba... O Jezu, o Jezu!
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Koniec serii. Udało ci się zabić wroga.
O kurde, nie trafiłem. Halo! Panteon! Kurde. Dobra, już daj spokój. Ajajaj, idę, idę, idę. A walcz z nim! O, teraz to jest...
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Mm, no to by nie było złe teraz, ale zanim my tam podejdziemy, to już będzie dziesięć sekund.
Są dla mnie niczym.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Polegnę.
Boże, tragiczny ten Panteon. To chodzi mi bardziej o jego nastawienie. Chociaż okej, to to samo. Ło, panie!
Przeciwnik pokonany.
Sama
Trupy. Trzy trupy.
Cool.
Dwa trupy. Unicestwienie.
No coś takiego właśnie chodziło. Rozumiecie? Ja tym użyłem po to, żeby się uleczyć. <laughs> No i teraz mamy, mamy przewagę dużą, ale to jeszcze nie jest do kończenia chyba w tym momencie niestety, bo brakuje damage'a tutaj. Aj, brakuje tego Yasuo.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mm. Weźmy to szybciutko i ten.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, ja myślę, że to jest ten moment. Cofajmy, cofajmy.
Nadciąga smok.
Mm, nasz nie jest złym pomysłem.
Na skrzydłach
Mm, no nie wiem, czy ten baron jest takim nowym pomysłem. W sensie, oni już idą. Mm, nie wiem. On ich tam robi sam. Robi ich w taki sposób, powiedziałbym, mądry chyba. Więc on to chyba sam wygrywa. My w ten czas robimy z Barona. I tak naprawdę, jeżeli on wybije im trzy postacie, chociaż, to jest chill.
Uśmiercenie.
To Jona jest właściwie taki widnięty, nie? Tak, Jona. Pomyliłem Jona z Yasuo. Ale wiecie, o co chodzi teraz. To już jest koniec. G G.
Posmakujcie mojej furii.
To musi być koniec. Mamy, mamy Barona, mamy tak naprawdę wszystko. Mamy super miniony. Czemu bijemy supporta? Nie wiem.
G G. Dobra, no to co? Dziękuję i do zobaczenia jutro. Siemanko, yo.